Komputery rugged to urządzenia stworzone z myślą o pracy w najtrudniejszych warunkach. Wyobraź sobie zakład produkcyjny, gdzie sprzęt jest stale narażony na kontakt z pyłem i zwiększonym ryzykiem uszkodzeń mechanicznych. Tam zwykły laptop po prostu by nie wytrzymał. To nie tylko kwestia mocnej obudowy, ale całego projektu urządzenia. Wszystko od sposobu połączenia elementów przez konstrukcję płyty głównej, aż po zabezpieczenie podzespołów zostało zaprojektowane z myślą o pracy w ekstremalnych warunkach. Poza wytrzymałością komputery rugged oferują także inne unikalne cechy. Przykład? Baterie hot swap. Nie tylko możesz wymienić baterię w trakcie pracy, ale nie musisz w tym celu wyłączać urządzenia. Kolejna zaleta to customizowalność. Od specjalistycznych portów, takich jak RS232 czy złącze PCMCIA, zintegrowane czytniki kodów kreskowych, czytniki RFID, smart card, aż po moduły komunikacyjne jak LTE czy 5G.